Wyobraźcie sobie połączenie gry survival, jaką jest Rust, oraz na przykład Mordhau czy Chivalry. Nie wiem, czy cokolwiek wam się w głowie sformowało, ale spokojnie, dzisiaj pokażę wam właśnie takie dziwne połączenie. Gra zapowiada się serio bardzo dobrze i bardzo grywalnie. Tytuł jeszcze nie miał premiery, ale udało mi się dostać od dewelopera klucze do bety, więc sobie ją również dzisiaj pod koniec sprawdzimy wraz z Kubą. Aha, no i żeby nie było, nie jest to materiał w żaden sposób sponsorowany. Standardowo, żeby się o wszystkim dowiedzieć, oglądajcie film do końca, zostawcie tak z 600 łapek w górę, subika, bo dobijamy już zaraz do 40 tysięcy subskrypcji. Możliwe, że jak oglądacie ten film, to już 40 koła jest wbite, za co wam mega dziękuję. Wpadajcie na naszego Discorda, no i co? Zaczynamy! Gra, o której sobie dzisiaj opowiemy, została zapowiedziana już jakiś czas temu, ale w sumie mało się o niej mówiło i było stosunkowo cicho. Na zagranicznym YouTubie kilka kanałów mówiło sobie o nadchodzącej produkcji. Zbierały one sporo viewsów, ale jakoś do Polski wieść o produkcji nie dotarła. Kanał twórców również nie jest jakoś bardzo rozwinięty, a szkoda, bo należy im się za kawał dobrej roboty. Okej, ale przejdźmy do rzeczy. W 2012 roku zadebiutowała gra Chivalry Medieval Warfare. Specyficzna, ale jakże grywalna, średniowieczna rozpierducha, jeśli mogę tak to nazwać. Zrobiła ona niemałą furorę, głównie bardzo ciekawą mechaniką walki wręcz. Jako że była osadzona w średniowieczu, to oczywiście nie było pistoletów i tak dalej, a miecze, łuki, dzidy czy tym podobne, co w połączeniu perspektywy z pierwszej osoby dawało mega radochę z grania. Niedługo wychodzi kolejna część Chivalry, więc gracze są mocno podjarani na powrót słynnej marki. Co ciekawe, w 2019 roku na Steamie pojawiło się Mordhau, gierka mocno na Chivalry wzorowana. W tym przypadku gracze również nie zostali obojętni i Mordhau stało się bardzo popularne. Teraz, 2 lata po premierze gierki, gra w nią około 7000 osób dziennie, kiedy w największym piku miała ona 60 koła aktywnych graczy w jednym momencie. 7000 to nadal bardzo fajny wynik. Mówię wam to nie bez powodu, bo właśnie nadchodząca produkcja o nazwie Renown będzie połączeniem Mordhau oraz kultowego survivala Rusta. Co to znaczy, zapytacie? Mianowicie otwarty świat, mnóstwo craftingów, mnóstwo graczy na serwerze, zbieractwo, exploring, budowanie domów czy osad i do tego genialny system walki rodem z Mordhau czy tam Chivalry, inaczej zwany też jako 2.4.0. Na papierze prezentuje się dobrze, ale jak się ma w praktyce? Zaraz wam pokażę. Warto tylko jeszcze dodać, że za produkcję odpowiada australijskie studio RDBK Studios. Na szczęście twórcy oszczędzili nam reżyserowanego trailera, a po prostu pokazali, jak tytuł będzie wyglądał w akcji. Nie mamy tutaj powtórki z The Day Before. W udostępnionych materiałach zostały nam pokazane, jak będą wyglądać różnorakie mechaniki. Mamy craftingi, na przykład tutaj widzimy kuźnię, jest magazyn na przetwarzanie materiałów, domy widać, że mocno wzorowane na tych z Rusta. Oczywiście musi być widoczny progres, więc dostajemy różnorakie materiały, z których budować będziemy mogli swoje domostwa. Rust słynie z mocnego PvP, więc żeby nie zostać zrajdowanym po 30 minutach od podstawienia bazy, trzeba zainwestować w jej ściany i ogólnie w defensywę. Są nawet maszyny oblężnicze, więc rajdowanie zapowiada się naprawdę genialnie. I już widzę te 20 osób stojących przed murem i 20 za murem, dzierających się, strzelających z łuku. No, Wizja rozgrywki, jaką mam teraz w głowie, na pewno robi na mnie wrażenie. Już sobie wyobrażam najazdy na nic nieświadomych przeciwników tylko po to, żeby opróżnić ich spichlerz. Mamy konie i co ciekawe możemy do nich podpiąć nawet wozy, zapewne do przewożenia towarów lub surowców. Grafika może nie zachwyca, ale też nie jest jakaś tragiczna. Pociągnie pewnie na większości sprzętów, więc wyjdzie to może nawet na dobre. Z tego co mi wiadomo, twórcy zrezygnowali z hardkorowego systemu głodu i tak dalej na rzecz większej dynamiki rozgrywki. Nie pojawi się mechanika rodem z Rusta, w którym no jedzenie i picie jest wszechobecne. A co z serwerami, zapytacie? Deweloperzy głównie stawiają na serwery społeczności, więc dadzą im mocne wsparcie. W grze oczywiście będzie można porozumiewać się za pomocą czatu głosowego. Pytanie, jakie community będzie gromadził Renown? Bo jeśli pójdzie w ślady Rusta, to będzie śmiesznie, na pewno będzie śmiesznie. W Ruście bardzo ciężko się z kimś przywitać, żeby nie dostać kulki między oczy. Deweloperzy na początku skupią się na wypuszczeniu gry na pecety, dokładniej na Steama, a potem dopiero na konsole. W Renownie mają pojawić się NPC-ty oraz SI, jednak nie będą oni ingerować w pojedynki. Zapewne będą to po prostu kupcy czy inni kowale. Twórcy nie mają zamiaru dodawać ingerencji w wagę ekwipunku, w szybkość poruszania się, więc możecie nosić tyle, ile pomieści wasz ekwipunek, bez obawy o to, że będziecie biegać jak żółw. W grze będziecie mogli zakładać własne klany i nimi zarządzać, tworzyć charakterystyczne dla was flagi czy banery. Jako lider gildii rozdzielać będziecie mogli rangi pomiędzy swoich kolegów, będziecie mogli ustawiać permisje na drzwiach, skrzynkach i tak dalej, i tak dalej. Okej, to mniej więcej tyle z konkretów, które dostaliśmy ostatnimi czasy. Renown prezentuje się naprawdę bardzo fajnie i niesamowicie podoba mi się postawa deweloperów, którzy no mocno stawiają na komunikację z graczami. Widać, że nie próbują niczego ukryć. Nawet wersja, do której dostałem dostęp, nie jest jakaś turbo genialna, ale to zaraz, zaraz zobaczycie. Ale po prostu fajnie, że dali i pokazali, na jakim etapie prace są. Bardzo się cieszę, że nie idą w stronę na przykład, nie wiem, czy kojarzycie taką gierkę Valhall. Było nieosobny odcinek o oszustwie, mamy też The Day Before. To są takie sposoby szemranych marketingów, których ja nie pochwalam za bardzo, więc bardzo się cieszę, że Renown idzie po swoje, nie robiąc jakichś tanich sztuczek. Ciekawie też się patrzy, jak gra zmieniła się na przestrzeni kilku miesięcy. Introdukcję dostaliśmy 10 miesięcy temu i o wow, widać niesamowity progres technologiczny i graficzny przede wszystkim. Dodatkowo twórcy odpalili swojego Patronite'a, więc jak chcecie ich wesprzeć, to link macie w opisie. Kurczę, jestem mega podjarany, bo to wszystko, co pokazują, wygląda i zapowiada się genialnie. Po tylu niewypałach survivali w średniowieczu dobrze jest usłyszeć, że nadchodzi perełka, no ile to wszystko pójdzie po ich myśli. Jeśli doczekamy się premiery, to obstawiam, że gierka może podzielić los Valheima, niesamowitego hitu z początku 2021 roku. Mimo że za Renown odpowiedzialny jest małe studio RDBK Studios z Melbourne w Australii, to wierzę w ich projekt i trzymam kciuki niesamowicie mocno. Jako że dostaliśmy dostęp do zamkniętej bety, to wraz z Kjubą sobie ją przetestujemy. Weźcie tylko poprawkę na to, że do premiery zostało jeszcze dużo czasu, więc gra na testach ma ograniczoną ilość mechanik. Mamy zamknięty obszar i skupia się on głównie na walce, ale możemy też pozwiedzać. Zresztą Oglądajcie, zobaczcie, jak to wyszło.
Cześć.
No i tak wygląda menu. Jak ktoś nie skupiajcie się na menu, bo jednak to jest wczesna wersja, a menu raczej robi się na końcu, więc to jest takie podstawowe menu z silnika, na którym to robią, czyli Unreal Engine. Ok, więc ustawienia tutaj co możecie poustawiać. Ja tutaj mam na Epiku, zobaczymy, jak to będzie śmigało. I join a match, to jest beta, mało kto w to ma dostęp do tego, zwykle chyba, nawet jeszcze w Patroni tego nie mają dostępu. Jesteśmy, spróbuj dołączyć. O, jak widzicie, chyba mamy na dole żyćko i mamy staminę, tak? To jest stamina? Tak, to jest stamina, czego w Mordhau i w Chivalry chyba nie było. Nie jestem pewien. Grafika jest bardzo ładna, bardzo przypomina Rusta, więc jest to całkiem wysoki poziom, cienie fajnie padają, kałuże imitują odbicia. Chyba nie możemy wyjść na zewnątrz, z tego co mi się wydaje. Tak, nie możemy wyjść na zewnątrz, to mamy betę. Zamkniętą betę, która chyba skupia się tylko na pojedynkach. O kjuba, jakie fajne, jak bossa wyskakuje HP.
Yo.
Ej, zostaw mnie, zostaw mnie, gościu.
No ja jeszcze ustawiam golasa skina, mam zbroję.
Oj, ja nie mam głowy, ale tak normalnie mam chyba, nie? Tutaj mamy koniki, które są raczej propami i z nimi nie da się nic zrobić na razie. Tutaj mamy kolejnego konika, jakąś stajnię. Myślę, że to wszystko będzie żyło, tylko chyba nie wiem, dlaczego tutaj jeszcze to nie żyje. Może jak będzie kolejna beta, też dostanę dostęp i jak będę rozwijać, będę wam mówił wcześniej. Dobra, chodź na arenę, zobaczymy, jak tu się bije. Myślę, że tutaj bardzo będzie trzeba taktycznie do niego podchodzić. Nie będzie można napieprzyć, bo tutaj też właśnie zależy, z której strony bijemy, od której strony atakujemy. Jest różnica w walkę. Dobra, gramy best of three, zobaczymy, kto jest chyba szefem tutaj, rozumiesz?
No.
Czyli tu jest blok, tak, okej. F-ko masz kopnięcie jeszcze.
No to tak, to ta.
O ty gnoju. Ej, dobra, przyszedł.
A to będzie, ty wiesz, że to będzie tak wyglądało. <laughs> Wow.
No, gnoju. Ale fajnie się tu walczy, nie? O, dostałem ja!
Dobry. No, dodżyk był. Co za debil.
<laughs>
Ty, ale ja miałem jeszcze połowę HP, położyłem się.
Ale dostaję shota, chłopie.
A, dobra. W sensie mi się podoba grafika poniekąd, bo jest taka, no, gitara.
I jest... Ładna jest.
Jak chcesz to podejść, no. Co? No co jest? Dobra, ja nowym jestem giga. Dobra, ho, pyk.
Ła. Dobra.
O kurde, mam szary ekran, ja uciekam.
Chyba jesteś rip.
O kurde, w locie zostałeś, ale essa na nopku.
O, wiem, że można robić tak, wiesz, po prostu się obracać, na przykład tak, o, widzisz?
O kurde, jak ty to zrobiłeś?
Po prostu myszką się obróciłem.
<laughs> Co ty? Wiesz, jak to fajnie wygląda u mnie? <laughs> Tak się obracasz? O nie, nie chciałem tak. No nie chciałem tak, no.
Szanuj życie, gościu, szanuj życie.
Tam mi to mówisz? Dobra, teraz ja. Pyk!
Jeszcze żyjesz?
Tylko ja nie wiem, jak się ten... No czekaj.
Nie no, po prostu robisz tak myszką na przykład do góry.
No. <laughs> No wiem. <laughs> No co to? Chłopie, tak się zajebiście cię wygina w ogóle.
<laughs> Zrób tak, a pociągnij myszką tak, żebyś widział sufit, jakby niebo.
<laughs>
O, o to chodzi właśnie. Dobra, gnoju cię uczy.
Ty, bo to jeszcze ani razu nie zginąłem. No jeszcze w ciebie nie trafiłem, no nie mogę w to uwierzyć.
O, leżę. O, siema, gościu. No i to tak wygląda na razie ta beta. Mam nadzieję, że będzie coś więcej, bo jeżeli będzie coś więcej, to będziemy dawać wam znać. A tymczasem...